Chcesz polubić prasowanie? Z inteligentnym żelazkiem ETA DIGI Viento to naprawdę możliwe. Czas prasowania skrócisz do minimum i spokojnie poradzisz sobie z mocno zagniecionymi rzeczami. Dwukomorowy system pary zapewnia stały jej wyrzut oraz idealną temperaturę stopy żelazka. Unikalny elektroniczny termostat ETA pozwala na stabilne utrzymanie temperatury na najwyższym poziomie i zapobiega jej wahaniom. Wybierz jeden z 8 programów widocznych na wyświetlaczu i zobacz, jak szybko żelazko osiągnie wybraną temperaturę. Powłoka stopy wykonana jest z eloxium, co zapewnia szybkie nagrzewanie oraz wyjątkowy ślizg po delikatnych tkaninach. Już nie trzeba ściągać garniturów z wieszaka. Dzięki funkcji prasowania pionowego możesz wyprasować je bezpośrednio na wieszaku. Dla Twojej wygody wyposażyliśmy żelazko w długi kabel i funkcję automatycznego wyłączania. Do prasowania można używać wody z kranu. Funkcja ANTICALC bez problemu poradzi sobie z kamieniem i osadami. Z żelazkiem ETA prasowanie naprawdę może być przyjemne. ETA w Twoim domu.